Siemanko widzowie, no zrobiłem sobie przerwę, więc po prostu mnie trochę nie było na YouTubie, więc sobie tutaj teraz nagrywamy FC Mobile i mamy jakąś już paczkę, więc otwieramy sobie ją, a masz paczka i no mamy tylko Star Pass Credity, więc fajnie, ale dobra. Gramy sobie versus Attack, bo to tylko dzisiaj sobie zagramy. Potem sobie zagramy na następnym odcinku, który znajdzie się jeszcze dzisiaj później. Zrobimy sobie, ogólnie nagramy sobie cały mecz, ale gramy przeciwko Liverpoolowi, więc no nie taki łatwy przeciwnik. Ja mam 104 overalla, ten pan ma z Liverpoolu 108. No to jest dobrym przeciwnikiem, bo ma 4 overalla więcej, 4 overalla więcej, overalla. Sorry, pomyliłem się, dobrze. Due i teraz Beckham z golem. O, dobra. Zaczynamy znowu. Beckham. Dawaj, Beckham, Beckham. No, ale strzał z odległości jednak broni bramkarz. No. A mamy 1-1. Oj. Teraz trudna sytuacja. Nuno Mendes. Nuno Mendes. Nuno Mendes. I niestety piłka została mu odebrana i przegrywam 3-1. Okej, dobra, już, dobra, jest wszystko git. I dalej i tak przegrywamy. Ja mówię, że wszystko jest git, bo w montażu tutaj teraz gadam i Due. Muller. I Muller gol. Ale była mała szansa na tego gola. Była bardzo mała szansa na tego gola. Więc no, byłbym teraz, ale jeszcze turę. Ale nie, nie, nie. Beckham. Beckham, gol, gol, gol. Gol Beckhama. Gol Beckhama. Sorry, ale Wojan mi się włączył, bo oglądam go czasami i mi się włączył. I go w tle słyszycie. No i koniec meczu, więc papa.
Znowu nagrywamy. Dzisiaj sobie będziemy grać head to head i będzie bardzo fajnie. Co tutaj mamy? Coś tam, jakieś płatne rzeczy. Play. Klikamy sobie teraz head to head gramy i zaczynamy meczyk. Sorry, że tak słabo mnie trochę słychać, ale tak nie mogę mocniej, bo w montażu gadam i czekajcie, halo, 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 halo. Słychać mnie, nie? Słychać raczej. Dobra. On ma 100 overalla, ja nie widziałem, że on ma 100 overalla. Więc zaczynamy. Ja mam 104. Zaczynamy. Pellegrini. Beckham. Beckham przejął piłkę teraz. Beckham. Trzeba podał do Bearda z przeciwnej drużyny. Ja też mam Bearda. Ale chyba na ławce rezerwowej, nie pamiętam dobrze. Ale chyba tak. Beckham. Dobra. Teraz. Ajajajajaj, spalony. A tak to była jakaś szansa, nie? Na gola. Okej. Teraz Pellegrini. Ale akcja, ale akcja Pellegrini. Jezus. Pellegrini źle odwalił. O nie, Dalglish. Dalglish, a. Dobra. Mamy piłkę. A, już nie mamy piłki. Dobra, dobra, dobra. Oj. Oj, stracony. O Jezu. Jejku, gol dla przeciwnej drużyny, co zrobiłem. Jezus. Ale dobra, jeszcze wyrównam, jeszcze wyrównam. Mam jeszcze dużo czasu na wyrównanie. Dawaj, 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 Beckham, Beckham. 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 Aj, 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 aj. Poczekaj, Vera. Fauera. No dobra, ja nie umiem tego wymówić. Oj, nie, no i stracę tyle czasu przez ten komunikat. Dobra, no i właśnie już są przy naszej bramce. Co i zaraz go... A nie, stracę gola. Teraz Muller. Muller.
Rovella, Muller, Muller, Muller. Ajajajajajaj, rzut rożny. Ajajajajaj. Fauera i Toure. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Tylko jedna minuta doliczona i koniec pierwszej połowy. Jest 1-0, ale jeszcze coś zdziałam. Coś jeszcze zdziałam w drugiej połowie. Dobra, zaczynamy drugą połowę. I teraz coś na pewno zdziałam. Due. Toure. Muller. Ajajaj, straciłem piłkę. Teraz. Ajajaj. Pellegrini. Dobrze. Rovella. Muller. Muller. Rovella. Teraz akcja. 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 Ajajajajajajaj, Casillas obronił. Ale teraz zdecyduję się tak w bok polecieć. O! I teraz mam taką akcję. To była dobra decyzja, patrzcie to. Teraz wysunę tak z... Aj. Czekaj, zabiorę, zabiorę, zabiorę. Szybko muszę zabrać. O kurde. Nie. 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 Pomoc, pomoc. A dobra, wyszło, no tak. Toro. I teraz wyrzucamy. Ajajaj. Dobra, mamy. Muller. Pellegrini. I teraz Muller gola strzeli. Tak wyśrodku. Dobrze. I teraz Muller. Ajajajajajajajajaj. No i teraz ich. Ja myślałem, że przez chwilkę, że nasza, ale teraz i tak mamy akcję. Akcja, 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 akcja. Teraz Due. Due. Aj, strzał z odległości. Ale nie trafił. Kurczę, kurczę, czasami mnie tak przecina, ale dobra. Jest git. O nie, Dalglish. Dobra, odzyskaliśmy piłkę Toure. Pellegrini, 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 Pellegrini. Jest gol, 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 gol. 83. minuta. 84. wpiszę. Jest! Gol, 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 gol. Wyrównanie. Dobrze. S. S, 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 S. Dobra. Zaczynamy drugą połowę, znaczy znowu. Będzie 1-1, bo jest 85 minuta, 87 już nawet. Więc będzie 1-1. No, bo będą jakieś 2 minuty doliczone na pewno, albo 3, bo no są 2 minuty doliczone, więc To już nic chyba nie działają, ani nic ja nie zdziałałem. No bo koniec. Dobra. Koniec, koniec. Widzowie. Pa. Pa, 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 pa.